Cześć, cześć, cześć kochani.
Cześć, witamy bardzo, bardzo serdecznie, prosto z lasku, z Chrośna.
Tak, jesteśmy w Chrośno Sobień, jesteśmy w lesie na spacerze jak co piątek.
Chrośno Sobień, o.
I jak co piątek witamy się z wami yy, i wracamy do was z kolejną pogaduchą.
Tak.
<laughs> Może w sumie tak sobie pomyślałam, że jak pogaduchy to i kawa, nie? A przydałaby się taka kawa, bo ciepło nie jest, słuchajcie.
No przydałaby się kawa.
Może jest inna pogoda niż tydzień temu, też było zimno, wiało, ale jak jesteśmy w lesie, to tak nie wieje. Patrzcie, jak tutaj pięknie jest w ogóle. Czekajcie. Wiem, że yy, idziemy w tamtym właśnie kierunku. Wiem, że nie oddaję tego filmik, jak piękne są, jak wysokie drzewa, zobaczcie. O, cudnie. Słoneczko nam wyszło teraz. Gdzieś tam się przebija.
Tak, pogoda generalnie jest ładna, jeśli chodzi o, o tak jakby wizualny aspekt jest, no też nie pada, jest słonecznie, jest przyjemnie, ale lekki wiaterek, który, który jest lekko chłodny, ale jest przyjemnie generalnie.
Mhm, mhm.
Trzeba się skupić na tym, że jest przyjemnie i, i działamy.
Jak najbardziej. Yy, rozmawialiśmy z Przemkiem w domku, rozmyślaliśmy na, na jaki temat z wami dzisiaj pogadać. Yy, I yy, doszłam do wniosku w sumie ja, Przemek jakby powiedział, że okej, żeby kontynuować temat komunikacji w związku, bo yy, nagrałam, nagraliśmy w sumie razem yy, część pierwszą, tam nawet pod, pod, taki podtytuł jest tego filmiku, że o komunikacji część pierwsza. I uznałam, że jeszcze przynajmniej ten jeden filmik nagramy w tym temacie, bo to jest dosyć ważne. Myślę, że wiele tak naprawdę problemów rodzi się z tego, że mm, mamy błędy komunikacyjne między sobą. I to nie tylko w związkach małżeńskich, ale też w rodzicielskich, czy w pracy, czy w koleżeńskich, przyjacielskich.
Czy we wspólnocie na przykład.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
A to wynika z tego, słuchajcie, że każdy z nas urodził się w innych okolicznościach, ma innych rodziców, ma inne dorastanie. Po prostu każdy z nas jakiś ma opracowany swój system wartości. I um, to jest tak, że coś, co dla nas jest oczywiste, niekoniecznie musi być oczywiste dla kogoś innego. I um, pierwszą taką rzeczą właśnie, um, którą ktoś kiedyś słyszałam doradził, to jest na przykład upewnienie się u osoby, która przekazuje nam jakiś komunikat, czy dobrze ją rozumiemy. Oczywiście To nie musi być i nie powinno być jakieś sztuczne, ale myślę, że im bardziej poważny temat, im ważniejszy, tym bardziej myślę, warto to zrobić.
Tak. To jest taka parafraza czasem, czy dobrze cię zrozumiałem, czy to miałeś na myśli?
Eee, mhm. Dokładnie.
E, no.
Dokładnie. Rozmawiałam o tym ostatnio z jedną znajomą i ona powiedziała, że szkoda, że nas tego nie uczą w szkołach, czy nie, nie wszyscy w rodzinach się tego uczą. A uważamy, jak macie dzieci, kochani, macie młodzież, to warto im to zaszczepiać. Warto ich tego po prostu nauczyć, bo będzie im się łatwiej dogadywać z otoczeniem, a później jak będą zakładać własne rodziny, to myślę, że jest, oczywiście to nie rozwiązuje wszystkich problemów, ale myślę, że na pewno pomaga. Więc jeszcze raz, na przykład opowiadam mężowi coś i ty przemów to wtedy do mnie, jak ja masz i jeszcze masz wrażenie właśnie, że dla mnie ten temat jest istotny, wyczuwasz to, bo znasz mnie, wyczuwasz to, że jest to dla mnie ważny temat, to co ty wtedy do mnie mówisz?
Tak. Mhm. Mhm. E, na przykład to mówię, nie zawsze pewnie to mówię, ale staram się przynajmniej, na przykład, kochanie, czy, e, czy to miałaś na myśli, e, co przez to rozumiesz, co do mnie mówisz, czy dobrze cię zrozumiałem, e, albo ja odbieram to w ten sposób, co do mnie mówisz i rozumiem to w ten sposób, e, i pytam się ciebie, czy dobrze to rozumiem.
Mhm. Super, dokładnie tak.
<laughs> Tak, tak.
I może być tak, że jednak to nie jest to, to dokładnie odpowiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Nagrywamy filmik właśnie, ale pozdrawiam, ale śliczny piesek, także...
<laughs> Nagrywamy. <laughs> Cześć, cześć, cześć.
<laughs> Także o.
O, Pompek, zaskakuj panią po.
No, no, no.
Co tam słychać?
Tutaj takiego...
Wszystko dobrze? Nie widziałam tak
Dobrze, no.
Tak.
dawno pani busem, ja już nie jeżdżę, pani też nie?
No. No.
Kochani, chwila przerwy, zaraz wracamy. Okej, wracamy do was.
Tak.
Porozmawiamy.
Mogę tylko chwilę coś powiedzieć? No właśnie, a propos, spotkaliśmy właśnie tutaj panią sąsiadkę z Chrośna, sąsiadkę, no mieszka od nas półtora kilometra albo ze dwa, ale my tak mówimy sąsiedzi.
Tak, oczywiście.
Tutaj na wsi tak jest trochę, że się mówi sąsiad, sąsiad. E, I chwilę porozmawialiśmy i właśnie tutaj mieliśmy przykład komunikacji, że, że była to rozmowa. No i było przyjemnie, chociaż też pani ma tam nie, może taką nieprzyjemną sytuację, już bez szczegółów, ale cieszymy się, że mogliśmy chwilę porozmawiać i, e, i co?
Mhm.
No i lecimy dalej, <laughs> lecimy dalej.
Tak. Mhm. Mi się też przypomniało, bo to yy, sąsiadka, która po-, podzieliła się z nami tym, że niedawno zmarł jej mąż i wiecie, tak przypomniało mi się to, co w pierwszej części o komunikacji rozmawialiśmy, że warto rozpoznawać, nauczyć się rozpoznawać komunikaty Nie tylko te werbalne, czyli te nasze związane z, z językiem i mową, ale też to, co ktoś nam pokazuje swoją postawą ciała, zachowaniem. Zresztą to jest chyba też taki, tak uczą się chyba policjanci też chyba, tak mi się wydaje, że uczą się, jak na przykład mają do czynienia z przestępcą, to uczą się rozpoznawać ich mowę ciała, ich ton głosu, wyraz, wyraz twarzy, żeby wiedzieć, czy um, po prostu czy człowiek jest zrelaksowany, czy jest spięty i ewentualnie trzeba być w pogotowiu, żeby jakoś reagować.
Możliwe.
No ale my nie rozmawiamy tutaj o jakichś ekstremalnych e, sytuacjach, natomiast y, czasami ludzie przeżywają różne historie w życiu i potrzebują takiego wsparcia, potrzebują porozmawiać i czasami właśnie nawet nie potrzebują, żebyśmy e, dawali im konkretne rady, tylko po prostu, żeby wysłuchać ich.
Tak.
To też jest bardzo cenna i trudna lekcja, nie?
Tak. Tak, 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 tak.
Co myślisz o tym?
Tak, ja myślę, że to jest cenna i trudna lekcja, ponieważ tak jak mówiłem w poprzednim filmiku o komunikacji, że kiedyś wydawało mi się, że zawsze kiedy komunikuję się z kimś, z kimś rozmawiam i ktoś mi się zwierza z jakichś swoich problemów, czy też smutnych sytuacji życiowych, no to już szukałem w głowie, jak tu dać rozwiązanie, jak tu, jak tu dać rozwiązanie konkretnej sytuacji, konkret, konkretnej osobie. Ale to nie zawsze o to chodzi. Czasem chodzi o to, żeby wysłuchać, żeby się wczuć. Też się uczę tego, teraz mi się przypomniało, bo wiecie, są ogólnie pewnie pewne przyjęte standardy i pomysły na wiele sytuacji, tak? Na przykład jest taka sytuacja, więc w danej sytuacji na pewno to pomoże, albo tamto. Jakby tu wam to wytłumaczyć? Znaczy, ja się uczę też tego, że każda sytuacja jest inna i tak jak ja, osoba wierząca w Jezusa, wiem, że Jezus mi pomógł, o co coś tej pani powiedzieliśmy, żeby kiedy będzie miała trudniejsze chwile, żeby do Niego wołała szczerym sercem. Ale czasem jest też tak, że to trzeba się wczuć głębiej. Nie wystarczy powiedzieć, że rozwiązaniem jest to czy tamto, tylko jakby to określić, tylko wczuć się w daną sytuację, bo są gotowe jakby, gotowe formy rozwiązania pewnych, pewnych problemów, ale każdy problem jest też inny, a nawet jeśli będzie taki sam, to każda osoba jest inna i czasem to wczucie się w sytuację i czasem nie trzeba gotowej formy podawać, ale myślę, że wystarczy zahaczyć jakiś temat i podać rozwiązanie właśnie danego tematu, który nie będzie ogólnie rozwiązywał wszystkiego, ale właśnie jeden mały problem. I często jest tak, że kiedy zaczniemy rozwiązywać jeden mały problem, nagle okazuje się, że, że rozwiązujemy też większy problem, że skupiamy się na tym, co małe i dzięki temu rozwiązujemy większe rzeczy.
Ja myślę, tak to uzupełnię, tak sobie słucham, że tak naprawdę, słuchajcie, Zawsze myślę, albo może nie, może nie powiem, że zawsze, ale najczęściej pomożemy komuś, jeśli podejdziemy do tego człowieka z sercem, z miłością, bo e, czasami, powiem wam szczerze, ludzie mi zadają czasami bardzo trudne pytania e, w bólu, w rozgoryczeniu i ja kiedyś to mm, próbowałam znaleźć wytłumaczenie i e, miałam taki na sobie poczucie takiego ciężaru, że skoro o tym rozmawiamy, to ta osoba ode mnie oczekuje y, właśnie takiego rozwiązania.
Dokładnie.
A powiem wam szczerze, że ostatnio uczę się mówić szczerze, po prostu szczerze mówić, słuchaj, ja ci po prostu bardzo współczuję, że przechodzisz taką trudną sytuację, ale ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co należałoby zrobić w takim momencie.
Mhm.
E, czasami ludzie jak bardzo cierpią i przechodzą jakieś traumy, to oskarżają Pana Boga o tym.
Chodź, no, chodź, bo tam jest dużo piasku, chodź, żebyś bardziej.
Okej, okej, okej.
No, no.
Oskarżają Pana Boga o to i e, mówią, no gdzie ten Bóg i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, ja mm, nie wiem wszystkiego, nie rozumiem wszystkiego. E, pewne rzeczy są w tym życiu zakryte przed nami, ale, e, ale mm, jedno wiem, to jaką mam relację z moim Bogiem, e, wiecie, może kto, to, to jest taki przykład podam.
Teraz w prawo. Mhm. Tak.
E, którą stronę idziemy w ogóle teraz? Mamy roz...
Może w tamtą, potem w prawo i nie wiem, czy chcesz naokoło, czy chcesz wracać laskiem.
Tak? Dobra. Nie, e, naokoło pójdziemy, aha.
Naokoło pójdziemy, no, no.
E, o właśnie, i teraz e, dajcie mi chwilkę, muszę sobie przypomnieć.
Tak, to może ja powiem, bo też podjęłaś temat relacji z Bogiem, to jaką ty masz relację z Bogiem. Nie wiem, czy ci się coś przypomniało, jeśli nie, to e, w sumie przed filmikiem myśleliśmy, że poprowadzisz tą rozmowę, ale wiadomo, jesteśmy też elastyczni, jak coś się tam dzieje, e, jakieś sytuacje właśnie nieplanowane, chociażby spotkanie kogoś po drodze, to nagle okazuje się, że coś nowe myśli przychodzą, nowe tematy.
Mhm. Dobra, okej.
E, ja generalnie tak sobie myślałem, kiedy będziemy mówili o komunikacji, że też chciałem powiedzieć o tym, że jesteśmy stworzeni jako ludzie do tego, żeby mieć ze sobą relacje, żeby mieć ze sobą społeczność, żeby przebywać ze sobą, żeby rozmawiać. I tak naprawdę, kiedy Bóg nas stworzył, to stworzył nas do relacji. Jesteśmy ludźmi, którzy potrzebują relacji.
Mhm.
Bóg jest Bogiem relacji, Bogiem więzi, Bogiem społeczności. I On, kiedy czytamy Pismo Święte, okazuje się, że przez całe Pismo Święte praktycznie komunikuje się z nami. On się z nami komunikuje, komunikuje się z człowiekiem, więc po to zostaliśmy stworzeni. I po to nas stworzył też Bóg, żebyśmy między sobą mieli komunikację, I, i to jest fajne, i to jest naprawdę spoko.
Mhm. Mhm.
No ale mówiłeś w temacie, nie wiem, czy chcesz kontynuować?
Nie, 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 tak, chciałam, ale nie przypomniałam się, natomiast a propos tego, to stworzenie do komunikacji.
<laughs> Tak.
Zobaczcie, że już w ogrodzie Eden e, w tym względzie namieszał strasznie diabeł, bo podważył komunikat Pana Boga.
Tak.
Pan Bóg powiedział, e, żeby nie jedli z tego drzewa poznania dobra i zła, bo umrą, a przyszedł diabeł, szatan i wprowadził zwątpienie w komunikat Boga.
Tak.
Po prostu Bóg się skomunikował z Adamem, a szatan po prostu podważył, nie powiedział Adamowi, że wiesz, Bóg ci tak nie powiedział, tylko yy, czy na pewno tak będzie, nie umrzesz, nie umrzesz.
Tak, tak. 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 Tak.
I, yy, i wiecie, yy, i zauważyliśmy, że właśnie yy, to jest pierwsza linia frontu yy, w relacjach międzyludzkich.
Mm. Tak. Tak. Tak.
I nie tylko międzyludzkich, ale ja na przykład z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że w mojej komunikacji z Bogiem szatan też próbuje działać, bo na przykład, nie wiem, czy tak macie, w którą stronę prosto, mhm.
Tak. Tak. Prosto, prosto jeszcze. Mhm.
Że na przykład yy, kiedy chcę przyjść do Boga, z Nim porozmawiać, mieć z Nim kontakt, mieć z Nią tą komunikację też z Bogiem, to przychodzą oskarżenia, tak? Niewystarczająco się modliłaś, niewystarczająco czytałaś Pismo Święte, e, może mm, zrobiłaś to złego, tamto złego i człowiek jak sobie to uświadomi, to myśli, no tak, no to w ogóle nawet nie warto się starać, bo e, nie mam szans po prostu, <laughs> nie mam szans.
Tak.
A jeśli chodzi o nasze relacje z ludźmi, to też właśnie e, zauważyliśmy, że e, są jakieś przeciwności, ale po pierwsze, jeśli wejdziemy do drugiego człowieka z miłością, z życzliwością, a po drugie, właśnie to, to co rozmawialiśmy dzisiaj, że upewnić się, słuchaj, widzę, że to jest dla ciebie ważne, mam wrażenie, mam wrażenie, odnoszę, właśnie nie musisz tego powiedzieć, że po mowie twojego ciała, ale widzę, mam wrażenie, że jest to dla ciebie ważne, więc chcę się upewnić, czy dobrze cię zrozumiałam, zrozumiałem, czy masz to i to na myśli.
Tak. Mhm.
I ym, czasami będzie dokładnie to, a czasami może się okazać, że jednak byliśmy w błędzie i, e, i trzeba to y, jakby kontynuować tą rozmowę. Ale jeszcze teraz rozwinę kolejny temat w związku z komunikacją, bo wiecie, to się tak łatwo mówi, jak jest, <laughs> jak emocje y, mają ten konstans, nie? Że, że jest wszystko okej, ale wiemy, że jak przychodzi konflikt, że jest gęsto i nieprzyjemnie, to wtedy te y, zastosowanie tych y, rzeczy może być bardzo trudne. I ja tutaj radziłabym po prostu się wyciszyć, albo nawet zawczasu, my też tak zrobiliśmy z Przemkiem któregoś razu, umówiliśmy się, że zawczasu, zanim dojdzie do takiego gorącego, bo życie nie oszczędza nam e, różnych rzeczy, które, na które mamy odmienne zdanie i w związku z tym od razu emocje zenitują, I umówiliśmy się i do tego was zachęcamy, żeby umówić się wcześniej.
Tak.
Słuchaj, jeżeli ja będę mieć zły humor, yy, czy ty będziesz mieć zły humor, dajmy sobie chwilę czasu, nie, nie poruszajmy tych trudnych tematów wtedy, tylko poczekajmy, niech te emocje opadną i wtedy spróbujmy yy, porozmawiać, dojść do porozumienia. Bo emocje, już, już ci oddaję głos, bo emocje nie są łatwą rzeczą.
Dobrze.
Yy, nie należy ich ignorować, bo wtedy możemy doprowadzić się do jakichś nieprzyjemnych chorób psychicznych, jeżeli będziemy lekceważyć nasze uczucia, ale po prostu kwestia mechanizmów, żeby znać mechanizmy i wiedzieć, jak działać. Mhm.
Tak, tak, to co mówisz jest ciekawe, ale ten wątek, co wtedy podjęłaś, co e, też wyleciał ci z głowy, to tak sobie pomyślałem, żeby go kontynuować, tak sobie pomyślałem, że e, mówiłaś wtedy o dobroci Bożej i, i właśnie e, i diabeł, e, właśnie są różne sytuacje w życiu i, e, i wtedy pytamy, czy Bóg, e, czemu Bóg do tego dopuścił i tak dalej, czemu tak się stało.
Mhm.
Są właśnie takie wątpliwości, bo w Piśmie jest napisane, że Bóg jest miłością i że On jest dobry, ale wtedy, gdy nam się przytrafia coś niemiłego, niefajnego, to wtedy pytamy, gdzie był Bóg, czy na pewno Bóg jest dobry, czy na pewno Bóg jest miłością. I to jest takie to, co do Jezusa było mówione, czy na pewno Bóg, do Adama i do, do Ewy, czy na pewno Bóg zakazał wam jedzenia z, w tym miejscu, w ogrodzie Eden, owocu z tego drzewa, czy na pewno Bóg tak powiedział i tak dalej. I takie podważanie. I kochani, my musimy być pewni pewnych rzeczy, musimy być pewni tego, że Bóg jest dobry, że Bóg jest miłością, tak jak Monisia mówi, przychodzi do Boga i zastanawia się czasem, czy, czy jest wystarczająca, że ma takie myśli. Diabeł oczywiście będzie nam to podsuwał, ale są prawdy w Chrystusie takie, które niepodważalne.
Są niepodważalne.
Jest napisane, że wiara to pewność, czyli jeśli jest napisane, że w Jezusie nie ma żadnego potępienia, że jesteśmy usprawiedliwieni, to to jest prawda i na tej prawdzie budujmy i na tej prawdzie się opierajmy i wtedy nasza komunikacja z Bogiem czy z innymi ludźmi będzie zupełnie inna.
Mhm.
To jest jedna rzecz. A kolejna rzecz, którą też Monisia poruszyła, często kiedy wpadamy w jakieś takie zawirowania komunikacyjne, na przykład w jakieś sprzeczki, ostatnio nawet we wspólnocie o tym mówiliśmy, nakręcamy się i po prostu gadamy, gadamy, gadamy. Ja tak mam czasem i wyrzucam z siebie po prostu wszystko i wydaje mi się, że to jest dobre. Wyrzucam czasem żonie, wyrzucam w pracy. Nie jestem niemiły na zasadzie, że kogoś ranię słowem, że jesteś taki czy owaki, ale po prostu wylewa się ze mnie wszystko. Ale jest dobre rozwiązanie, po prostu nie otwierać tej takiej puszki. Po prostu kiedy czujemy, że możemy powiedzieć o jedno słowo za dużo, o jedno zdanie za dużo, zatrzymać się i będzie w tym siła i będzie w tym moc. I naprawdę to, że czegoś nie powiemy, to nie znaczy, że będzie, wyjdziemy jako ktoś słabszy albo czegoś nie dopowiemy, to może ktoś coś źle zrozumie, że trzeba teraz wszystko wylać. Nie, zatrzymać się w pewnym momencie i, i to właśnie Tak jak jest napisane w Piśmie Świętym, że Bóg będzie za was walczył, a wy po prostu bądźcie cicho, tak? Że w ciszy i w pokoju jest nasza siła. Także zachęcam was również do tego, tak chciałem wtrącić.
Jasne. I na koniec już, bo nie chcemy, żeby te filmiki były jakieś bardzo długie. Nie chcemy też zajmować wam dużo czasu, tyle co po prostu wypić kubek kawy. Myślę, że około dwudziestu minut się zamkniemy. To ostatnia rzecz to to zachęcam was, kochani, tak jak Boże Słowo mówi, żeby gniew nie zachodził, nad waszym gniewem, żeby nie zachodziło słońce. To znaczy, że yy, mhm, okej.
Chodź, zejdziemy troszeczkę tutaj, Monisieńko, bo jedzie, no, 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 przepraszam, że ci wchodzę.
Żeby, żeby po prostu nie gniewać się na drugi dzień, yy, bo ja powiem z własnego też doświadczenia, że i to wiem, że nie tylko u mnie tak jest. Sekundka. Tak, chodzi o to, żeby było mnie słychać. Że kiedy my pozwolimy, położymy się z, z gniewem spać, to ten, przez tą noc ten gniew bardziej buzuje. Już nie mówię o tym, że się ciężko śpi, że jest nieprzyjemnie w nocy, nie odpoczywam, organizm dodatkowo się nakręca, bo właśnie jest niewypoczęty. Zachęcamy was, nie, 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 pozwo- nie pozwalajcie, zróbcie wszystko, żeby rozwiązać konflikt do końca dnia, żeby to nie trwało dłużej niż do końca dnia, bo mm, to jest na pewno recepta też na, na, dobre, na dobry związek. I ostatnia rzecz, wiecie, podsumuję to w ten sposób, że jeszcze tę tą myśl. Ja ostatnio jestem na takiej, takiej diecie, można by powiedzieć. Właściwie chodzi o to, że zmieniam swoje nawyki żywieniowe, pracuję nad tym, żeby, żeby być zdrową i w tym oczywiście jest sposób odżywiania. I jednym z elementów jest picie wody. Słuchajcie, jestem już taką osobą.
Może cofniemy przez las, co?
Przez las jednak?
Tak, bo tutaj będzie taka otwarta przestrzeń mocno i to może być...
Dobra. Okej. Dobrze.
Tak, chodź, chodź, no, mów cały czas, no.
Dobra. Yy, więc słuchajcie, yy, po prostu to picie wody, ja yy, nigdy bym nie uwierzyła, tak jak nigdy powiedziałam, zawzięłam się, że nigdy w życiu nie polecę samolotem, a poleciałam na, na ślub córki. <laughs> No trudno, żebym nie poleciała, tak? Yy, nie miałam wyboru, yy, bo to było daleko. Tak samo sobie zarzekałam się po prostu, że kto jak kto, ale nie ma szans, żebym ja się nauczyła pić wody. I rozmawiałam z takim jednym opiekunem moim, który się jakby też wspiera mnie w tym całym procesie. I on powiedział mi taką rzecz, że ty wcale nie musisz yy, nastawić się, że ty to polubisz. Po prostu jak osoba dorosła podejmujesz decyzję w swoim życiu, co jest dla ciebie dobre, a co jest złe.
I wiesz, to może być tak, że będziesz musiała pić tą wodę i tak naprawdę nie będzie dla ciebie to przyjemne. Może kiedyś tak, ale wcale nie musi tak być. I to było dla mnie takie uwalniające, bo ja za każdym razem, kiedy starałam się pić wodę, to myślałam, że no niech przyjdzie ten moment w końcu przełomu, żebym ja już w końcu to lubiła. I wiecie, tak czekałam, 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 e, czekałam na to polubienie i nic z tego nie wychodziło, więc się zawsze poddawałam. A tutaj e, właśnie taka myśl, więc odnośnie tego e, zachodząc, odnośnie tego zachodzącego słońca nad niebem. Wiecie, e, ja wiem, że to nie jest łatwo wziąć emocje w, e, w karby, ale jesteśmy dorośli i wie, skoro wiemy, że to nam służy, to nawet jeśli w danym momencie jest to trochę, mm, można porównywać, bolesne, tak, do, do, jakby ktoś ci łamał kości po prostu, bo musisz się e, zaprzeć siebie.
Bolesne czasem, nie? Taki, takie coś. Tak, tak. Zaprzeć samego siebie, tak? Tego co właśnie, chodź zejdziemy, kochanie, bo z przodu i z tyłu jedzie samochód.
Tak, tak. To chodź, pójdziemy tutaj tą trawką.
Tak, tak, możemy, dobrze, no.
E, to wiecie, wiecie, no to po prostu e, zapieramy się siebie, bo wiemy, że to e, przyda, przyniesie dobry owoc, e, albo przynajmniej ma szansę przynieść dobry owoc dla naszego związku, więc tyle.
Tak, tak. Tak.
dwadzieścia dwie minuty ten filmik już trwa.
Tak. Jeszcze mógłbym mówić, ale to nie dzisiaj, następnym razem. <laughs>
Jeżeli uznamy, albo wy po-, powiedzcie nam po prostu, czy chcecie, żebyśmy ten temat jeszcze kontynuowali. Naszym zdaniem on jest bardzo istotny w życiu człowieka. Yy, więc jeżeli byście chcieli, to dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli nie, to może sami kiedyś jeszcze do tego tematu wrócimy, albo przy okazji jakiejś innej rozmowy. Yy, błogosławimy Was, kochani, błogosławimy Waszą komunikację w rodzinach, w małżeństwach, błogosławimy Waszą komunikację w pracy, w kościołach.
Tak. Tak jest.
Niech Bóg Was błogosławi.
Tak.
Dziękujemy Wam, że byliście dzisiaj z nami. My wracamy do lasu, jeszcze sobie pogadamy, <laughs> porozmawiamy.
Tak. Przejść się troszeczkę, potem idę trochę trening zrobić. Ale wiecie co, to, to co powiedziała żona i te komentarze, komentarze, czy mamy kontynuować, czy nie, to jest jedno, ale ja w sercu czuję, że to jest tak głęboki temat, że coś na pewno jeszcze nagramy o tym.
<laughs> Okej, okej, no to potwierdźcie nam, że się zgadzacie z Przemkiem.
<laughs> Jak nie, no to
I ze mną też pewnie. No, trzymajcie się, kochani, miejcie dobry weekend, bo dzisiaj jest piątek, jutro sobota, niedziela.
wszystkiego dobrego.
Trzymajcie się, hej, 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 hej.
Hej, hej, cześć, hej, hej.